O matku, gdzie ja dolazłem? Reksiu!
Witam Was, ja jestem karwasz10, a oto jest Reksio i Miasto SeKretów, edycja limitowana. Czyli jak na razie ostatnia część z serii przygód Reksia, w której dodano język angielski, którego nie będę używał. Dodano opcje. W opcjach mamy to co zwykle, czyli głośność, tym razem podzieloną na głosy i muzykę. Rozdzielczość, której wtedy nie było. Wtedy, czyli w poprzednich częściach, była tylko 800 na 600. Oraz coś, co się nazywa Always Run. I jak to tłumaczy kierownik produkcji, nie mieliśmy pomysłu jak literówka. Nie mieliśmy pomysłu, jakby to nagrać, jakby to przetłumaczyć, ale generalnie chodzi o to, że bohater będzie cały czas biegał. Z wyrazami szacunku kierownik produkcji. No, ważne, że się przyznali. Ale wróćmy. Jest to edycja limitowana i według mnie jedyna słuszna. W edycji normalnej wszystko wyglądało dość brzydko. Modele były straszne. Samo menu główne to nie było coś takiego, tylko parę szkiców ołówkowych i biegający w kółko Reksia Kretes. Albo odwrotnie. Ale nieważne, przejdźmy do fabuły. Podczas łowienia czegoś Kretes traci magnes, bo łowią na magnes, i wysyła Reksia do swojej piwnicy, żeby mu przyniósł haczyk. I nic więcej nie powiem. Dobra, powiem tylko, że odwiedzimy Miasto SeKretów. Więcej nie powiem, bo spoilery, spoilery, spoilery. No to nowa gra. I trzeba przyznać, dość ładnie wygląda grafika. Czuć 2009 rok i silnik Unity.
No mówię ci, że coś tam wtedy widziałem, Reksiu. No taką jakby poświatę. Nie, nie elektryczną od węgorzy i nie. Nie było to też przysłowiowe światełko na końcu tunelu. Nie wiem, gogle miałem zaparowane. Jak wreszcie wyciągniemy piecyk, to będziemy mogli odbudować akwalung i... No, coś się przyczepiło do naszego magnesu.
Odważnie! No to klops. To był nasz jedyny magnes. Dobrze kombinujesz, Reksiu. Czymś metalowym wyłowić magnes. No właśnie, czym? Co metalowego można przywiązać na końcu wędki? Haczyk! Oczywiście, genialny! No to już! Mamy! Ja mam! U mnie w piwnicy wisi pod sufitem. Odstrasza dżdżownicę. No ja nie mogę. Muszę trzymać wędkę. Ty idź. No idź już, nie wietrz żadnych haczyków. Haczyk to haczyk, no. Nie ma w tym żadnego haczyka. No, pod łóżkiem w komnacie hibernacyjnej, no. No tylko nie obudź mi Moli. Nie, no niech jeszcze z miesiąc pośpi. Trzymam wędkę, oj, jak trzymam, zobacz.
Epizod pierwszy.
Ominąwszy śpiącą Molly, dzielny pies Reksio przecisnął się przez wąski korytarz i znalazł się w norze, która zgodnie z wytycznymi była piwnicą Kretesa. Już, już przysnąłem na chwilę, rozejrzawszy się po piwnicy, Reksio odkrył, że może sobie po niej połazić. Tak, Reksiu, to faktycznie porywająca możliwość. Hej, graczu, na co czekasz? Zamiast marnować czas na czytanie tego tekstu, może byś pomógł Reksiowi zrzucić parę kalorii.
Dobra. Ale popatrzmy na razie na okolice. Piwnica wygląda bardzo ładnie, dość mroczno i klimatycznie. Są tu dość ciekawe przedmioty. Na przykład to oto UFO. Albo ten oto 1, 2, 3, 4. Czyli ośmiooki dinozaur, a raczej jego czaszka. Jakaś pralka. Łyżwy. Ale dobra, możemy pochodzić. Normalnie by Reksio chodził dość powoli, ale dzięki temu, że mamy włączony Always Run, będzie biegał.
Reksio, zmęczywszy się nieco, przystanął, by chwilę odetchnąć. Niestety bezlitosny scenarzysta nie przewidział w tym miejscu przerwy. Natychmiast na dole ekranu zabłysła żarówka oznaczająca nowe zadanie. Zadanie zdobyć haczyk. Warto wspomnieć, że niebieska żarówka to najbardziej użyteczna żarówka, z jaką kiedykolwiek miałeś do czynienia. Graal wszystkich żarówek. Zadanie, wczytanie, zapisanie gry, a i nawet opuszczenie przygody. Czego chcieć więcej?
No, czego chcieć więcej? No to kliknijmy.
I w tej części menu wygląda tak. Nie ma już takiego pięknego, małego menu na boku, gdzie było wyjście, wczytanie, zapis i głośność. Teraz mamy zadania, trochę RPGowo. Opcje. Możemy się dowolnie przełączyć na język angielski w mowie i w piśmie. Napisy, które chyba wyłączę. Always run, czyli zawsze biegnij. Zapis. Dodano jedno dodatkowe miejsce na zapis. Wcześniej chyba było 5, z tego co pamiętam. No i to wszystko. Bardzo użyteczna żarówka.
Reksio bezzwłocznie wziął się do roboty, narzekając pod nosem na ciężki los bohatera gry przygodowej. To dobry moment, aby spróbować poszukać jakichś użytecznych przedmiotów.
Oczywiście. Co może być użyteczne?
Skrzypce przypomniały Reksiowi czasy, kiedy Kretes korespondencyjnie uczył się na nich grać. To były straszne wspomnienia. Reksiowi do dziś lekko szumiało w lewym uchu.
No, nieźle.
Reksio uważnie przyjrzał się mapom leżącym na półce. Jako jedyny na świecie pies wiedział już, gdzie leży Atlantyda i poznał plan strefy 51.
Easter eggi amerykańskie. Nic dziwnego, że gra cieszy się taką popularnością na amerykańskim rynku.
Niezidentyfikowany obiekt latający. Całkiem niebrzydki, pomyślał Reksio.
Dobra, ale...
Reksio nie bardzo miał ochotę zbliżać się do kieszonkowego reaktora atomowego, który najlepsze lata miał już za sobą. Niestety, ołowiany kombinezon gdzieś mu się zapodział.
Dobra.
Reksio nie znalazł na półkach nic wartego uwagi. Przynajmniej nic, co pozwoliłoby mu dostać się do haczyka.
Więc na półkach nic nie ma, ale jest pralka, która wiele przeszła, była naszym statkiem kosmicznym. O Boże, co to jest?
Reksio przystawił pralkę nieco bliżej wielkiej figury. Za pralką stał sobie zagubiony autoportret Kretesa z okresu mroczno-niebieskiego. Tajemniczy uśmiech na twarzy Kretesa lekko zaniepokoił Reksia.
Mnie też.
Reksio podniósł portret i zwrócił uwagę, że Kretes nie ma uszu. Obu. W ogóle. Brawo! Udało ci się zebrać swój pierwszy przedmiot. Dobrym pomysłem byłoby spróbować go użyć. Oczywiście na pewno domyślasz się, że aby to zrobić, trzeba kliknąć na nim. Gdy to już zrobisz, kliknij na miejsce, inny przedmiot, może osobę, aby spróbować go użyć. Warto wspomnieć, że w każdej chwili możesz obejrzeć, jakie przedmioty bohater trzyma w kieszeni. Kliknij na zawór i niech dzieje się magia. Ciekawe, czy domyślisz się, jak ukryć przedmioty.
Jaki zawór ten? O! A dlaczego nie mogę na Reksia kliknąć? Oj.
Reksiowi nadal brakowało czegoś, co pozwoliłoby mu wdrapać się na kariatydę.
Ciekawy w ogóle jest obrazek naszego narratora.
Żółte coś wystające zza kotary okazało się olbrzymiej wielkości plastikową imitacją żółtego sera. Wymamrotał pod nosem zdziwiony Reksio i znanym sobie i tylko sobie sposobem schował ser do kieszeni.
Wiecie co? Schowam te napisy. Przez to, że Reksiowi też wyświetlają napisy, no to jakoś to psuje klimat. Jakoś wolę nie wiedzieć, że Reksio sobie mówi, że Kretes to dziwak. Dobra, kładziemy ser, bo tutaj jest haczyk.
Reksio przystawił ser do pralki i odetchnął z ulgą. Ser bowiem ciążył mu w kieszeni niemiłosiernie. Praktycznie wiesz już prawie wszystko. Jeśli nie masz nic lepszego do roboty, to kliknij na czerwoną żarówkę. Żarówka znaku zapytania to prawdziwie pomocna dłoń dla każdego poszukiwacza przygód. Dotknij, a zobaczysz, na co warto zwrócić uwagę. Super, prawda? Nie? Miałem nadzieję, że ci się spodoba.
A mi się podoba. Co? Nie, to mi się nie podoba. To by się podobało... Nie wiem komu... Ej.
Autoportret Kretesa posłużył za wygodną kładkę.
No, ten uśmiech jest przerażający.
Potężna kariatyda na środku piwnicy wydawała się wręcz stworzona do odczepiania haczyków spod sufitu.
No, ale ja bym chciał wejść.
Reksio chwycił za haczyk i pociągnął mocno.
A jednak był w tym wszystkim jakiś haczyk.
H.
Tymczasem zaniepokojony przedłużającą się nieobecnością przyjaciela Kretes, wprawdzie niechętnie, ale jednak postanowił go odszukać.
Tak, ominął mnie śpiącą i przecisnął się przez wąski korytarz.
No skąd wiesz, skoro spałaś?
Głos narratora mnie obudził.
No dobra, idę po niego. O matku, na Boga Twaroga! A co to za nieład? Reksiu! Reksiu!
A to się strasznie zrobiło.
Reksiu! No chyba spadł w tę mroczną czeluść. Muszę go ratować! Muszę wybudować windę i się tam opuścić w tę oto mroczną czeluść. Reksiu! Reksiu, jesteś tam? Oj, trzeba było czymś zabezpieczyć tę zapadkę, a nie przykrywać dywanem i liczyć, że jakoś to będzie. Kolejny punkt dla rozsądku. Stan rywalizacji zatem to Kretes 3, rozsądek 507. Echo! Echo!
Tutaj masz rzeczy.
O, mam szczęście. Komplet materiałów do zbudowania windy.
Głupek.
Komplet runął w przepaść. Ale ze mnie jednak nie zdara.
No. Ale co tu się stało? Czerwone wino się rozlało. Tutaj otworzył się spodek kosmiczny.
Cokolwiek stąd wylazło, na szczęście dawno już sobie poszło. Przynajmniej mam taką nadzieję.
Ta, ale jak poszło? Się przyjrzyj.
Zbieram ziarenek garstkę.
Fajnie, ale spójrz ty tu.
No tak, tu wisiał haczyk. Teraz wszystko rozumiem.
Na pewno wszystko rozumiesz.
No nie bardzo, ale nie chciałbym wyjść na mało rozgarniętego.
A kto to powiedział? Narrator jest męskiego głosu.
O, miska, którą dostaliśmy od Reksia na rocznicę.
Znalazłszy zarówno miskę, jak i ziarno, Kretes pomyślał, że mógłby je połączyć na panelu kieszeni, aby otrzymać nowy przedmiot.
Co? Na pewno tak nie pomyślałem. Jeśli chcesz wiedzieć, to myślałem akurat o jabłkach i ich roli we współczesnym świecie.
Połącz miskę z ziarnem. To taka podpowiedź.
No dobra, już dobra, ale sam bym na to też wpadł.
Łączenie przedmiotów to jedna z tych funkcji, którą znienawidzisz, ponieważ przyda się w najmniej oczekiwanych momentach przygody. Otwórz inwentarz, kliknij jeden przedmiot, potem drugi i jak będziesz miał szczęście, to pojawi się coś nowego. Najczęściej nic się nie wydarzy.
Ale czekajcie, bo tu jest jakiś głodny chomik.
No jestem odważny, ale nie głupi. Bez konkretnego powodu wolę nie drażnić bestii. Te jego zębiska, ten mord w oczach.
O.
Żelazny zapas makaronu na wypadek konfliktu nuklearnego. Żelazny dosłownie i w przenośni. Leży tu ponoć od lat 70.
Że co? Ja myślałem, że to jest sznurek. No dobra. Coś tu jeszcze mamy? O. Co to jest? Tłumacz się, Kretes.
No nie mam pojęcia, co miałem na myśli, konstruując to ustrojstwo.
Jej, świąteczny aspekt. Rudolf.
To trochę kłopotliwe. <clears throat> Umówmy się, że był to po prostu nieszczęśliwy wypadek, dobrze?
Nie. Ja już wiem, co ty zrobiłeś. Już wszyscy wiedzą, w internetach to będzie. Jutro przyjedzie Animal Planet i cię zabierze. Jakieś koła. Kurde, co on tutaj ma?
To nie moje jakby co? Znaczy moje, ale nie.
Aha.
Łańcuch, jakże przydatny. No, zawsze chciałem mieć dużą klatkę. <laughs> Wstyd się przyznać, no, dałem się skusić reklamie, no okej.
Okej.
To nie moje jakby co? Znaczy moje, ale nie.
Zestaw broni. To jest gra bez przemocy, Kretes, wiesz? Dobra, ale czas zacząć. Chociaż nie, tu jest jeszcze...
No tak, tu wisiał haczyk. No nie bardzo.
Dobra. Co to jest?
Broń masowego zniszczenia. Taka tam pamiątka z wycieczki do Iraku. Podobno później ktoś tego szukał.
Nie kojarzę tego. Ale no, pod rynek amerykański. Dobra, kazali nam połączyć przedmioty. No to łączymy miskę z ziarnem.
O matku! Połączyłem miskę z ziarnem i otrzymałem miskę z ziarnem. To niewiarygodna nowość.
Bardzo niewiarygodna. Ja nadal nie wierzę, że to zrobiłem. To powinno być zakazane we wszystkich stanach. Taki aspekt polityczny amerykański. Dobra. To co mamy zrobić? Klatka? To co najpierw?
Wiesz co, wolałbym twoje... Oj, chyba jeszcze nie. Chyba że chomika mamy wyciągnąć. Dobra, skorzystam z tego ten jeszcze jeden raz.
Trochę za krótka.
No to połączymy z tym. No chyba cię coś nie boli czasem, co nie?
Odklejam od podkładu. O! Udało się! Łańcuchów nigdy nie za wiele. Czary mary i siup! Łańcuch na przykład rowerowy gotowy.
Tak, rowerowy oczywiście. No to co, łańcuch pierwszy? Co ja łączę? No to co ja jeszcze mogę zrobić? Tu. O nie, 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 już pamiętam. Czekajcie, chomik, czy to czasem nie jest diesel? O.
No i proszę, jak jestem zmyślny. Reksiolot napędza teraz kołowrót. Trochę za krótka.
No to teraz już rozumiem. Nie to. Nie? Nie.
A to się akurat nawet czasem przydaje. O, jako magiel na przykład. Montuję zwój z makaronem.
No.
Tu wiążę solidny supeł. O!
To będzie doskonała kabina.
Teraz co z ziarnem? Nie? Tam?
Diesel, chodź tu, chomiczku. Mniam, mniam, cacy dla gryzu.
Heh. O kurde, diesel. Chodź tu.
Pójdziesz ze mną, dobra?
No to może... Tu?
Siedź i się nie ruszaj, dopóki nie powiem.
Zgrubiał ten diesel. No.
No tak zwana motywacja. Mam nadzieję, że mu się w głowie nie poprzewraca od tego dobrobytu.
Dobrobytu, oczywiście.
Ruszaj, Diesel, ruszaj, no wysil te krótkie łapki.
Ale przejęcie?
O matku, gdzie ja dolazłem? Reksiu!
Mieszkańcy Pokopane częstokroć mają coś ciekawego do powiedzenia i warto z nimi zamienić słówko. By tego dokonać, po prostu kliknij na spotkanej postaci, a bohater zajmie się resztą.
Co? Gdzie? Jaki znowu bohater? O, cudownie. Znów wszystko na mojej głowie. To może jeszcze po frytki polecę.
Tak, tak. Ale powiększone. Dobra, ale tutaj będziemy się żegnać. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapki w górę, łapki w dół.
No, z deszczu pod rynnę.
Cicho. I do zobaczenia w kolejnej części Zagrajmy w Reksio i Miasto SeKretów, w której porozmawiamy z mieszkańcami Pokopane. Cześć.